Witam Państwa serdecznie w ten piękny majowy dzień. Maj to czas komunii, imienin i święta matki. Mama, bardzo magiczne słowo. Chciałabym powiedzieć Państwu w dniu dzisiejszym, co dla tych naszych ukochanych mam, przyjaciółek, powierniczek przygotowaliśmy. Proszę bardzo. Piękne lilie, piękne. Mamy tutaj fiołki, proszę Państwa, piękna lawenda. Dlaczego chcę o tym wszystkim powiedzieć? Mama to nie tylko kocham, to nie tylko osoba, ale to jest zapach. Zapach konwalii, zapach bzów, zapach lilii i zapach lawendy. Te zapachy całe życie będą nam towarzyszyć, tak jak towarzyszą naszym mamom. Jak spotykamy konwalię, pierwsze skojarzenie, jak pięknie pachną, mama. Chętnie by się jej podarowało. Proszę Państwa, nasza kwiaciarnia dla Państwa dzisiaj szczególnie przygotowała przepiękne zapachowe bukiety. Piękne azalie, przepiękny bukiecik z peonii, zapach piwonii, konwalii dla naszej mamy. Proszę uprzejmie. Podarujmy naszym mamom coś, co będzie również pachniało. Ten zapach zapamiętujemy całe nasze życie. Maj to nie tylko zapachy, to różnorodność kwiatów, różnorodność barw, to jest zapowiedź nadchodzącego lata, gdzie będziemy się cieszyć przez kilka miesięcy. Możemy podziwiać już piękne lewkoni, które zapowiadają nam właśnie nasze wspaniałe lato. Nad morzem cudowne słoneczniki. To są propozycje dla naszych ukochanych mam, solenizantek. Egzotyczne kwiaty, proszę Państwa, proszę uprzejmie. Przepiękne drobne storczyki. Kwiaty egzotyczne. Szeroki wybór mamy anturium, proszę zwrócić uwagę, w ogromnych barwach, kolorach, no przepiękne. Długo postoją. Polecam na podróż, jeśli się ktoś wybiera, można spokojnie przewieźć w dalszą odległość. Tak samo przepiękne róże, różne kolory.
Panie florystki mają tutaj przepiękne pomysły, wspaniałe zdolności dekoratorskie, florystyczne. Układają przeróżne rzeczy, aby ten prezent dla swojej mamy podarować właśnie wyszukany, wyjątkowy, taki niepowtarzalny. Cały czas będę mówiła o tym, żeby te bukiety pachniały, proszę Państwa. Każdy, kto otrzymuje kwiaty, to jest pierwszy odruch, który bierze kwiaty do ręki, zaczyna wąchać. Przytyka sobie do noska i patrzy, czy pachnie. Konwalia, o której mówiłam, pachnąca, piękna, świeża, aż się oczy radują. Begonie na naszych stołach długo będą stały. To są raczej kwiaty po prostu trwałe. Można je potem wystawić na balkon. Każda mama, która dostanie taką begonię, również będzie się cieszyła. Panie lubią je pielęgnować, patrzeć, jak kwitną niemalże na okrągło. Proszę Państwa, w tym pięknym zapachu i w tych cudownych barwach chciałabym Was bardzo zaprosić do nas. Będę tu na Państwa czekała, doradzała, opowiadała i polecała te pachnące bukiety, które wraz z tym zapachem będziecie mogli do serc swoich mam dotrzeć. To są najwspanialsi ludzie, najwspanialsze osoby, którym trzeba powiedzieć: kocham Cię inaczej, pachnąco, płynnie, lekko. Dziękuję Państwu serdecznie i do zobaczenia w kwiaciarni.